Witam, Sophie Kula z tej strony. Jesteśmy w pięknym Paryżu. Strasznie się cieszę, dlatego że za moment będzie moja wystawa i chciałam i opowiedzieć trochę o niej i trochę o sobie, co tutaj robię i w ogóle czym się zajmuję i co będę pokazywać na wystawie Art Georgia w piątek już najbliższy. Paryż, w którym jesteśmy i gdzie będę miała swoją wystawę, był jedną z głównych inspiracji dla mojej kolekcji, którą właśnie tu będę pokazywała, Sweet Memories. W związku z tym, tym bardziej to jest super, że, że właśnie tutaj będzie prezentacja tej kolekcji. Paryż był inspiracją, ponieważ właśnie tak jak wspominałam wcześniej, jeździłam tutaj już za dziecka, więc mam dużo wspomnień z dzieciństwa typu Disneyland, czy Park Asterix, czy w ogóle jakieś spacery z rodzicami, moich, moją rodzinę, kuzynów, których tu mam i z nimi spędzałam czas i się bawiłam, więc jakby jest duża część mojego dzieciństwa, która też ma związek z Paryżem. Ja to chciałam zaznaczyć takimi małymi szczegółami, jak takie elementy kotylionów w tej kolekcji, właśnie groszki, które nie wiem, dlaczego mi się też kojarzą z Paryżem i, i myślę, że takimi małymi subtelnościami y, można to zauważyć, że, że są toczki też, które też są bardzo paryskie, francuskie, tak się chyba powinno powiedzieć. Natomiast kolekcja jest kolorowa i ma różne wykończenia typu plastikowe ćwieki, jakieś sekiny, które mają przypominać trochę cukierki, trochę jakieś zabawki, mają być po prostu słodkie, tak jak się nazywa kolekcja, Słodkie Wspomnienia. Tak, moje projekty są oryginalne, ale oryginalność moim zdaniem polega na formie i, i i fakcie, że są kolorowe, bo jakby kolor jest trudny i do stylizowania, jakby ubrań, dobierania rzeczy i, i tak dalej, i tak dalej. Nie wszyscy się dobrze czują w kolorze, w czarnym się czuje, jest łatwiejszy, łatwiej się ubiera i łatwiej się dobiera właśnie rzeczy do niego, więc jakby to jest chyba oryginalne, a kicz... Kicz jest pojęciem względnym, ponieważ mnie kicz też inspiruje, więc to nie jest tak, że ja nie lubię kiczu, bo bardzo lubię kicz i, i jestem nawet kolekcjonerką kiczu w pewnym sensie. Natomiast ja staram się taką wywierać symbiozę, znaczy zdobywać symbiozę taką, czasami mi się też to nie udaje, to nie jest takie zawsze proste, ale myślę, że myślę, że jeżeli ty uważasz, że nie przekroczyłam kiczu, to znaczy, że jest wszystko dobrze. Czasami słyszę, że jednak przekroczyłam, więc to jest bardzo, tak jak mówię, względne i każdy uważa inaczej.
Są na pewno odważne. O, to sądzę, że jest, to sądzę, że jest naj, taki bardziej trafiony komentarz do moich rzeczy. Przez to też są interesujące dla artystów, z którymi w dużej mierze współpracuję, którzy ubierają się w moje rzeczy, bo są świetne właśnie na scenę i, i, i też się z tego cieszę i bardzo, bardzo z tego faktu jestem dumna i mam nadzieję, że to będzie dalej trwało, takie tego typu współpracy. Szukam inspiracji oczywiście, natomiast nie muszę szukać daleko, bo inspiracje mam wszędzie. Całe życie jest inspirujące, moje jest bardzo różnorodne i wiele rzeczy się w nim dzieje i wiele miejsc i ludzi mam jakby w życiu ciągle nowych, więc to jest bardzo inspirujące, ale jeżeli chodzi o samą stricte modę, to ja także yy, i śledzę to, co jest yy, w trendach albo teraz w ogóle na czasie w jakimś tam sensie. Yy. I też takich twórców, którzy nie są w ogóle w moim stylu i, i robią zupełnie inne, minimalistyczne rzeczy i tak dalej, bo w takich formach i małych rzeczach też właśnie znajduję inspirację i wszyscy jakoś wpływamy na siebie nawzajem, więc to nie jest tak, że nie można być na... Znaczy można być na jakimś odludziu i, i projektować, ale, ale myślę właśnie, że te zewnętrzne bodźce i, i prace innych i historia mody, to wszystko wpływa i nie, na moje projekty i myślę, że na każdego innego projektanta. No, mój kolejny szczyt to jest trochę y, związany z tą wystawą, ponieważ ta wystawa daje mi y, możliwość pokazania się dziennikarzom, stylistom, kupcom tutaj, więc jakby kolejny szczyt jest y, wykorzystanie tych wszystkich zawartych kontaktów. On to też już jakiś czas trwa właśnie moje przyjazdy tutaj i, i rozmawianie, więc mam nadzieję, że jakby kolejną ruchem będzie sprzedaż gdzieś tutaj, właśnie jakieś publikacje i tak dalej. Być może też chciałabym aplikować jakby do jakichś domów mody, który, żeby, czyli trochę jakby odpocząć od tego, co robię, w sensie nie angażować się tak w sto procent jak w tej chwili, tylko e, na chwilę zrobić pauzę i spróbować e, trochę oduczyć się od innych, więc to, to też jest jakiś cel i, i trochę ten pobyt tutaj też jest z tym związany, więc zobaczymy. Proszę trzymać kciuki.
Czyli co, stresujesz się trochę przed y, tą wielką chwilą?
No ja się, znaczy tak, owszem, stresuję się, no bo to jest zupełnie inny, y, inny rynek jakby i, i na publiczność, i bardzo wymagająca publiczność. Myślę, że sukcesem jest to, że ci ludzie też zainteresowali się, żebym tu pokazała, więc oni wiedzą, jakie ja mam projekty i to też mi daje taki trochę spokój, że Że jakby te rzeczy się obroniły i, i, i jest już jakaś tam grupa zainteresowanych, żeby to pokazać w Paryżu. E, stresuję się wszystkimi rzeczami, które to muszę załatwić, no bo tak jak mówię, to jest jakiś większy plan i, e, i właściwie od tej wystawy tak naprawdę bardzo dużo zależy.
Czyli czego możemy ci życzyć na zakończenie?
No jak to mówią, jak się pięćdziesiąt procent planów uda, to jest sukces, więc <laughs> proszę trzymać kciuki i życzyć mi, żeby te wszystkie rzeczy, które sobie właśnie wymyśliłam, wymarzyłam i, i jakby staram się zrealizować, żeby się po prostu spełniły.
To co, zapraszamy na wystawę.
No koniecznie zapraszam na wystawę, do zobaczenia.
dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące czternastego roku, prosto z Paryża dla Państwa Sophie Kula ze swoją wystawą Sweet Memories. Sophie, która z tych stylizacji jest twoją ulubioną?
W pewnym sensie każda z tych stylizacji jest moją ulubioną, ponieważ y, mogłam pokazać tylko pięć, a moja kolekcja ma dwanaście looków. Natomiast na pewno najbardziej ulubioną jest, y, jest ta, której bardzo dużo czasu muszę poświęcić, żeby ją uszyć. I myślę, że ta, bo jest jakby ma taki najbardziej charakter w ogóle całej kolekcji, tylko to są plecy. E, Może odwrócę, jak wygląda przód. Tak wygląda przód, więc w związku z tym dlatego jest odwrócona do tyłu, żeby, żeby pokazać tą słodkość całą, którą chodziło mi, żeby ta kolekcja no, miała charakter taki.
Powiedz nam, te wszystkie kreacje są szyte ręcznie?
Tak. Wszystkie kreacje są szyte ręcznie, szyję je ja i moje krawcowe. Wszystko jest wykańczane ręcznie, bo to jest dużo bardziej czasochłonne niż samo szycie tych rzeczy.
Słuchaj, my już tutaj stoimy tak od piętnastu minut i próbowaliśmy do ciebie podejść, ale cały czas byłaś zajęta. Czy padły już jakieś konkretne propozycje? Czy jest zainteresowanie? Widać, że jest, ale czy, czy coś konkretnego już padło?
Jest tak, że jest coraz więcej ludzi, coraz więcej ludzi się na pewno interesuje, coraz więcej ludzi na pewno tu podchodzi.
Wielu z nich nie znam, wiele to są moi znajomi plus ich goście, którzy są też związani z branżą, więc jestem im szalenie wdzięczna, że, że ich tu przyprowadzają i możemy takie kontakty zawrzeć. I to jest, myślę, że wstęp póki co. Jest zainteresowanie takie, że się podobają moje rzeczy, a rozdaję wizytówki i zobaczymy, to, to jest strasznie jeszcze świeże i, i tak naprawdę start, więc nikt nie mówi nic konkretnego, ale raczej pozytywnie, to, to mnie bardzo cieszy.
Czyli co, dzisiaj wielki dzień, Sophie Kula podbija Paryż.
Tak, i spełnia swoje marzenie.
E, Dobry wieczór. E, Nazywam się Sara Kondal, jestem przyjaciółką Sophie Kula. E, Jestem tu, aby ją wspierać. E, Co chciałam trochę powiedzieć o kolekcji. E, Ko- Zosia, Sophie Kula uważam, że bardzo się dobrze przyjmie w Paryżu, ponieważ e, mimo iż mamy taki stereotyp e, mody w Paryżu, czyli elegancja Chanel, e, tradycja, myślę, że bardzo dużo moich znajomych jest zainteresowanych projektami Sophie, ponieważ łączy bardzo wiele, czyli ma bardzo em, oryginalne materiały, łączy kolory. Myślę, że wiadomość, którą Sophie chciała przekazać e, przez tą kolekcję, jest bardzo dobrze przekazana, czyli wspomnienia z dzieciństwa, cukierki, ale jest też bardzo dobrze wykończona e, i to jest to, co mi się bardzo podoba, czyli materiały, które są bardzo profesjonalne, które w zasadzie były kupione tu w Paryżu, również wszystkie detale. E, Jestem dzisiaj w projekcie Sophie i sama również bardzo dużo e, z jej e, z nowej kolekcji Sweet Memories e, nabyłam. Em, Także bardzo się cieszę, że dzisiaj jesteśmy tutaj, że Paryż może zobaczyć kolekcję Sophie i myślę, że to jest dopiero dobry początek. Dziękuję.
Sophie jest moją najlepszą przyjaciółką. Nie mieszkam w Paryżu, jestem z Polski, ale mniej więcej wiem, jak te rzeczy tutaj wyglądają. Paryż jest bardzo klasyczny, ale rzeczy Zosi, rzeczy Sophie Kuli są naprawdę jedyne w swoim rodzaju. Uważam, że cały Paryż, jak i cała Francja i cała Europa winna się przełamać do kolorów, do szaleństwa, do naprawdę, naprawdę zwariowanych, słodkich marzeń z dzieciństwa Sophie.
Chciałam wszystkim bardzo, bardzo mocno podziękować, którzy byli zaangażowani i wspierali mnie, żebym tu była i mogła pokazać swoją kolekcję w Paryżu. Naprawdę spełnia się właśnie moje wielkie marzenie. Dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo.